Siema widzowie, witajcie na odcinku. Dzisiaj będzie szybka rundeczka. Tutaj macie, wygrałem przed chwilą rundeczkę, no i kolejną robimy rundeczkę. Zachęcam was do zasubskrybowania z kanału. No i zapraszam do oglądania. Tutaj pierwsza rundeczka. Zrobiłem od razu, żebyście w komentarzach nie pisali, że nuda, ale dobra. Lecimy. Oh no, oh no. O kurczę. Co jest? Ale ja jestem dobry. O, dobra. Strzeliliśmy. Fajnie. Dobra, nie zbliżałem się. O kurna, no. Nie spodziewałem się, że on to zrobi. No i dobra. No będą dwie rundeczki, myślę. Jak chcecie, to możecie dłużej oglądać. Zdecydujecie sami. Ale ja mam nie farta teraz. Ja. No Sigma. Sigma zdobywa punkt, fajnie. Ale Sigma. No i ale strzela. Dawaj, dawaj. Ziomek. Ja. Jest. Dobra, i kolejna rundeczka. Aby się ziomek zgodził. Sigma. <coughs> No, zobaczymy, czy się zgodzi. Nie zgodził się. No dobra. Ale myślę, że sobie sami poradzimy. Więc będzie git. Mhm. Bas. Ajajaj. Nie no, myślę, że damy sobie radę. Bas jest na blisko, a tutaj. To nie jest ten. To nie są tereny bazy. Mhm. Ale zrobił? Co ten bas robi, no? Aha, on stracił HP, no dobra, ale on mógł się zrestartować, żeby jakby. Jest trochę głupi. Mhm. No i GG. No GG. Albo dobra, zrobimy też trzeci mecz. Dobra, tutaj Bazik się poczuwa. Nie wiem, co to jest. Ten super atak dziwny trochę. No i wygraliśmy, no i spoko. No i fajnie. No i kolejny meczyk. Kolejny meczyk to dla widzów premium, którzy oglądają. Dobra. Mhm. Jak coś, miniaturkę sam robiłem. <clears throat> Dobra. Z pewnych źródeł, ale to miałem farta na czacie GPT. Okej.
Dobra. Co on robi? No strzelaj to. Jest. No i fajnie. No i git. No i wygrywamy to łatwo. No daj mi tą piłkę, ziomek. No rzuć mi. Jaki gej. Jaki gej. Proszę. Jest. Ja. Proszę. Oh no, oh no, oh no, oh no. Dobra. Szybko. Nie. Co? Co ja robię? Co ja robię? Jak ja dobrze strzelam w tą grę. No dobra, widzowie, no to był już ostatni meczyk. Myślę, że dobrze grałem. Otwieramy rzadką. O, bardzo rzadka jedna. O! Trzecia. Czwarta? Co jest? Ile tego? No dobra. I sobie szybko kupimy, no i spadamy. No i spadła. Mega oferta, jakieś fajne. Fajną skóreczkę. No tak średnio widzę. No dobra. Za jakiś czas będziemy jego robić, ale to za jakiś czas. Na razie mamy tutaj do dyspozycji Berry'ego i Met. On może być dobry, na serio. Ja na nim chyba wbiję. No dobra, widzowie. O, szybko jeszcze jednego otworzymy. Bardzo rzadki. No i 100 monet, spoko. No dobra, nara widzowie. Siemanko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może tutaj na tym zrobimy pasę większą niż 14. No i siema, siema.